Dzisiaj jest ósmego września. Tak naprawdę dla mnie koniec lata, bowiem jest to ostatni dzień tak upalny, najbliższy z temperaturą około trzydziestu stopni. Będzie dopiero za kilka miesięcy w przyszłym roku. Nie podejrzewam, żeby o tej porze roku powróciły takie upały, które, które tutaj <clears throat> zagościły pod koniec tego lata. Czyli dzisiaj jeszcze trzydzieści stopni, a jutro już spadek około dziesięciu do dwudziestu, w środku tygodnia nawet szesnaście. Czyli taka temperatura będzie jak teraz jest w nocy. A gdzie ja jestem? Jestem nieopodal Ratanic nad Pogorią cztery. Znajduję się na najbliższej wyspie, która jest od strony Ratanic na Pogorii cztery. Od tej strony są cztery wyspy, w tym jedna dość mała, plus, no nic, no nie ma żadnego plusa. Cztery wyspy, jedna mała. A ja znajduję się na tej najbliżej brzegu od Ratanic, która jest największa. Jest bardzo duża. Jest bardzo duża, jest nawet dość wysoka. Wzdłuż tego brzegu od strony Pogorii cztery znajduje się klif. Klif taki sięgający trzech metrów, woda go cały czas podmywa. Taki klif śródlądowy. Woda tutaj pracuje i on się robi. E, idąc w tamtą stronę, e, tam, w tamtą stronę, ten klif wysoko pnie się w górę e, na kilka metrów i naprawdę wygląda to interesująco. E, samą wyspę porastają gęsto tutaj samosiejki i są tutaj przede wszystkim trzy gatunki drzew: sosna, brzoza i rzadziej występująca topola osikowata. Wiele tych drzew tutaj za bardzo sobie nie poszalało, bo co jakiś czas ktoś tu robi ognisko i one służą na te ogniska. Poza tym w skarpach tego klifu żyją bobry albo jakieś inne tego typu gryzonie i one tak sobie <clears throat> od jak, co jakiś czas wycinają te drzewa i Stanowi ich pożywienie. Z ciekawych rzeczy to na pewno sam ten zbiornik jest bardzo ciekawy. Jest to zbiornik, w którym kiedyś wydobywano piach przez wiele lat. Potem został zrekultywowany i jest to <clears throat> i powstał jako zbiornik przeciwpowodziowy, zbiornik retencyjny tu dla aglomeracji Zagłębia Dąbrowskiego, przez które przepływa Czarna Przemsza, bowiem Czarna Przemsza tu płynie obok. Z tym, że jest to <clears throat> taki zbiornik dość, jest to zbiornik retencyjny w takim prawdziwym słowa tego znaczeniu, bowiem jest bardzo głęboki, kilkanaście metrów głębokości. W odróżnieniu od takich płytkich zbiorników retencyjnych, których ubywa, ciągle woda odparowuje, to jednak tutaj ubytek wody jest dość mały. Poza tym sam zbiornik nie jest zbudowany w poprzek rzeki, jak wiele zbiorników, i tama powoduje tylko to, że ryby nie mogą migrować w górę rzeki i zbierają się osady, które spływają wraz ze śmieciami, się osadzają przy samej tamie. On jest równolegle do rzeki i jest połączony kanałem. W razie, w razie nadmiaru wody płynącej w Przemszy ten kanał jest uruchomiany i woda spływa tutaj do środka, do tego zbiornika. E, tam na tej południowej stronie, tam za tymi wyspami jest połączenie z Przemszą i tam tą wodę oddaje. A tu jak na Pogorii, no tak jak w lato, w weekend. Szum, e, motorówki, skutery, żaglówki i tak w kółko. I cały czas hałas. Nie bywam, bywam tu czasami w tygodniu i to jest właśnie ten moment, kiedy jest e, cisza. Cisza, nie ma tego hałasu, nie ma tego brzęczenia tych skuterów w kółko. E, <clears throat> a najbardziej takie e, magiczne momenty, kiedy tutaj, e, które tutaj przeżywałem, to jak byłem na przykład nieraz pierwszego listopada. pierwszego listopada ludzie zajęci tymi sprawami swoimi gdzieś tam w mieście, a tu praktycznie nikogo nie było. Jedną osobę gdzieś tam pływającą na jakimś kajaku i to wszystko. Byłem po drugiej stronie i cisza. Absolutnie cisza, sprzyjająca pogoda. No to nie był taki listopad jak kiedyś, też ze śniegiem, tylko temperatura na plusie.
Jeszcze takie resztki, resztki makijażu lata zostały gdzie, gdzie niegdzie, czy tam odchodzącej jesieni i, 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 i ja mogłem, ja mogłem w tym uczestniczyć, będąc tam po, tam po drugiej stronie, chodząc wzdłuż tamtego brzegu, który też jest bardzo ciekawy. Miałem takie kiedyś założenie, żeby dostać się na te wszystkie wyspy, które tutaj są. Jest ich tutaj od tej strony są te cztery, a tam jest, są jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, plus dwie małe, szósta, siódma, siedem wysp, półwysep, na którym jest na przykład plaża naturystów. Także praktycznie na wszystkich byłem. Na wszystkich jest tak samo. Także, <laughs> także no byłem, no i tyle. Najbardziej to mi się chyba podoba na tej. Ten brzeg tutaj jest fajny, ta plaża, ten klif, obok jest głębia, można pływać. Jeszcze jakby była ta cisza. Czasami przyjeżdżam po południu, także mam to, sobie popływam i jest dość przyjemnie. Zejdę jeszcze na dół i wejdę trochę do wody i pokażę, jaka jest tutaj woda.